Witam was bardzo serdecznie. To jest propozycja nowego Zagrajmy. Przepraszam, że tak mówię, ale mój aparat ma do dupy mikrofon. A więc do rzeczy. O, tutaj mój się save wczytuje, ale to bez znaczenia. Tak, sobie zacząłem też od nowa, mój CJ w afro. Ale nieważne, nie, jeszcze nie wiecie, co to jest CJ. New Game. Oczywiście. Start New Game. I obejrzcie sobie Introduction. Czy jak to się tam nazywa? No Introduction.
After 5 years on the East Coast, it was time to go home.
Welcome to Los Santos Airport. Welcome to Los Santos Airport.
What's up? Carl is Sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's Mama. She's dead, bro.
Tak, CJ przyjechał z lotni z Liberty City do San Andreas. Zobaczycie, kto go zaraz zatrzyma.
Tak, oficer ten penis, znaczy ten penny.
Show us your hands.
Nie powiedziałem tego.
Stop. Get down on your knees.
Oczywiście go zatrzymali, chociaż Ken nic nie zrobił, ale dobra.
There you go. I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
That's my money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Fajnie go przywitali, co?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Ah, oh, my bad.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
Kurde, zostawili jego torbę w taksówce. Dobra. Introduction dobiega końca. Kurde. Już 5 minut się nagrywa. Już 5 minut! Tak, muszę stać przy mikrofonie, bo inaczej mnie nie usłyszycie.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my mom. You know that.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit.
Nah, you ain't never been clean, Carl.
Sam nie byłeś czysty.
Well, what do we got here?
Nadal nie jesteś murzynie.
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
Dobra, nie jestem rasistą jakby co.
Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga.
You know I just got off the plane.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
What the fuck you want from me this time?
When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
Gdzie te pomioty jadą?
<laughs>
Y'all can't leave me here. This Ballas country.
No właśnie, to teren balasów, ej, lol.
I thought you said you were innocent, Carl. But you don't bang.
Ej, nie zostawicie mnie tu.
This is car 58.
See you around like a donut, Carl.
Officer Pendlebury's down?
Jakie pierdoły.
You right over, Hernandez.
Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. And I ain't represented Grove Street in 5 years.
Zgadzam się.
But the Ballas won't give a shit.
Carlos, sprawimy się nimi w przyszłości na pewno. Witamy San Andreas, nigga.
Dobra. Ej, lol, wsiadłem na ten. Szukam jakichś dealerów, żeby 2000 złapać.
I got a good...
Chwilę, czy macie na... Czy dobrze widzicie? To jest... Mac, dobra. Whatever. Whatever.
Grove Street. Home.
Home.
At least it was before I fucked everything up.
Halo, Sweet? Kurde. Zaraz się z nim spotkamy i z kimś jeszcze, zobaczycie. Tylko pójdziemy sobie po giwerę. Więc... Karl nie zostaje dobrze powitany w San Andreas, ale... My się rozprawimy z nim, co? Na bank.
I mess with girls and guys, so.
Dobra, jeszcze mamy jakieś 10...
Hey, little mama. What up, fool?
Jeszcze mamy... 7 minut? 7 minut mamy tylko, kurde. A muszę wam pierwszą misję pokazać. Dobra, wiecie pewnie, co tu była za cutscenka. Pewnie każdy w to grał, więc nie będę już
You want to drive?
Yeah, that's cool.
tak.
Nice car, Smoke.
You know me.
No, to jest Big Smoke, jeden z nich jeden z gangu Grove Street.
It's not cut. Keep the value and keep it real.
No właśnie. Teraz poznamy Sweeta i Kendl. Sweet to brat, a Kendl to siostra, jakby co.
I miss you these 5 years, man. You're gonna be real happy to see you.
O, jest też Ryder, jeden z
Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around.
Carl, hey, good to see you.
gangu, taki trochę przychlas, że tak powiem.
I can't believe she gone, man.
Siema Sweet.
Idzie sobie czterech muszkieterów. Nie, trzech muszkieterów i pomocnik.
Ballers! Drive by! Incoming!
Oh, motherfucker, my car! We gotta get back to the hood, man.
Oh shit!
It's too crazy around here.
Sweet!
Grab a bike and pedal.
Znaczy, Smoke, twój samochód.
You ain't forgotten that. Follow my lead.
Dobra, dobra. Nie ma sprawy. Już jadę. I ten durny samochód też jedzie.
They smack some, huh, CJ? Yeah.
No ja wiem, gdzie wy jedziecie. Dobra, już czekam. No, jestem za daleko. Chwilę ich trzeba rozdupczyć. Chwilę ich trzeba rozdupczyć. No! No nie, no nie jedź! No zatrzymaj się w końcu. Kurde, w dupę z tobą! Dobrze!
Enjoying yourself?
Już nam nie będą przeszkadzać przynajmniej. No. Dobra, jedziemy. Doganiamy Sweeta, czy tak, Sweeta, Sweeta. Sweet! Słodki.
Things has changed around here.
Wow, no dużo się zmieniło, Karl.
Gonna do this I got beat up.
No co za... Kto jeszcze do mnie nawala? O, wzięliśmy swój gang przed chwilą, fajnie. I wiem, co sobie weźmiemy. No, gdzie się wpieprzasz tym sentinelem? No co za je... Co za...
Hey, man.
Co za luzak, ha, ha, ha. Nie powiedziałem tego.
CJ, watch your back.
Dobra, dobra.
Keep up, motherfucker.
Jeszcze tylko 3 minuty, shit. Muszę zdążyć pierwszą misję przynajmniej.
You just a liability, CJ.
Szybciej, Ryder, w dupę.
Why you bother coming back?
W dupę szybciej jedź.
Straight back into the game, right, dog?
A nie pieprzysz coś. I się przechwalasz.
Was it this bad before you left?
I'll get you.
East Coast got you all thinned out, home.
No gdzie ty się wpieprzasz? Idź do Grove Street, a nie jakieś zawijasy. No to no szybciej!
That ain't exactly fair.
3 minuty. 3 minuty 15 sekund. Ścinka była. Gdzie ty jesteś, debil? Znaczy... Nic nie powiedziałem tego. No jedziesz. Będziesz się nadal popisywał.
Straight, man. Straight.
Łaza!
Come on, CJ.
Łaza!
You can't keep up with the fat man.
No jadę! Tak, to tu jest tłusty. Kurde, nie, będę pierwszy, będę pierwszy! Nie ma tak, będę pierwszy! Haha! Zesraj się, Ryder, będę pierwszy. Ha, ha, ha! Łaza! No tak! Ha, ja pierwszy. Jej! Nawet CJ rączką zamachał.
I got with them motherfuckers, though. Sold them niggas who's gangster.
Dobra.
Ryder, nigga.
Dobra, 11. Idziemy sobie po broń. A, jeszcze się nie pojawiła.
I enjoy the warm.
Wiem, że to pod tamtym mostem jest kamizelka, ale mam strasznie mało czasu. Dobra, whatever. Whatever! Szybko! Nie mogę 15 minut przekroczyć.
Hey, you better watch.
Shit. Fajnie, fajnie, no fajnie! Już muszę zapisywać i kończyć. Aparacik. Gdzie sobie zapiszmy na tym drugim. Dobra. Dobra, no to... CJ, pożegnaj się z tych 9. Żegnajcie.